Okej, jedziemy. Dobra, wpiszmy słowo szatan. Dla dzieci? 8! Ja się boję! Maska szatan! <laughs> Dragon Ball szatan komórce! Czarny wodoszczelny zegarek dla małego szatana! Piccolo szatan serduszko. Te tłumaczenia! No, ponownie przeszukujemy to otchłanie, jak widzicie, samochód dalej tu jest! Samochód! Samochód osobowy! O tak, wiecie chyba dobrze, co wpisujemy. Wpisuję pedofil. <laughs> Dobra, co to jest? Pedofil jakiś, co? Co to za książki? PBW. Żyrawka na biegunach! <laughs> Dobra, wpiszę grube dziewczyny. Ciekawe, czy znajdę <laughs> jeszcze jakąś żyrawkę na biegunach. Grube dziewczyny. Grube dziewczyny. Nadal nie widzę grubych dziewczyn. Monster High, Frankenstein, upiorne słodkości. Dobra, myślę, że się kwalifikuję. W końcu według świeckiej, tolerancyjnej Polski mogę sobie wybrać płeć, więc aktualnie jestem dziewczynką. Monster High Frankenstein. Nie rozumiem tego czegoś. Tego Monster High. Sweet Screams. W cukierkowym strojom, nie ogarniam. Tutaj pytanie dla wszystkich moich fanek. Czy każda z waszych lalek Monster High ma takiego wielkiego dildosa w dupie? Wpisujemy groźny. Kategoria erotyka i kategoria dla dzieci. Groźny. Groźny pierścień z wibracjami. <laughs> Co? Dobra, kurwa. Wilk, wilkołak, groźny Blue Ghost. Wilk, wilkołak, groźny. <laughs> Wibrujące wypięte dupsko. Wpisałem kurwa, a może to robot kuchenny. Kurwa, kurwa 24. Może mi się uda znaleźć film na DVD, bo bym chciał sobie obejrzeć ten film. Opłatki na tort? Okej, to może być ciekawe, ale... Poduszka. <laughs> Figurki 8 cm, płeć chłopcy, dziewczynki. To się w głowie nie mieści. Co to jest? Słoń. To elefant! O! Nawet tutaj mnie musi prześladować! Poznaj gniew. O kurwa, już mnie poznaliście, skoro na YouTube mnie oglądacie, no chyba wiecie, co to jest. Daj upust emocjom. Boże broń, a lepiej niech nie daje upustu emocjom, bo inaczej będzie koniec świata. A wy myśleliście, że o czym pisało w tym kalendarzu Majów? Plakat kinowy!
Widzicie, ile wykrzykników? Dlatego się musiałem wydrzeć. Przypominam, że wykrzykniki symbolizują krzyk. Kocham ten film. A ja kocham grube dziewczyny. Ja rozumiem, jak ktoś ma fetysz do filmów, to rozumiem. Dupa. <laughs> Dobra, co to jest? Jedna dupa. Co to kurwa sklep Tigor? Dupa ćwiartka! Audi A6 dupa! L dupa! Ćwiart dupa pas! Dupa! Pas tylny dupa! Obcięte głowy! To jest szatan! Jesteście gotowi? Kaczuszka! A ta kategoria mnie nieco niepokoi. Kaczuszka. Dobra, kaczuszka. Czy to jest kaczuszka? Boże! Kaczuszka! Kaczuszka zyduszka, kurwa! Mogę obczajcie tytuł! Kaczuszka erotyczna. What the fuck? Co to kurwa jest? Masażer kaczuszka. Wiecie co? Przypomniałem sobie, co kiedyś z nas na Allegro! Krówka! Krówka! Wpiszę krówka, zobaczymy, czy to wyjdzie to, co wtedy znalazłem. Tak! Jest! Mucząca krówka! Tak! Jest! Mucząca krówka! Tak! Futrzaki przejmują Allegro! Przycisk ryczenie krowy! Po naciśnięciu krówka wydaje dźwięk! Panowie, ja sobie wziąłem i teraz piszę coś, czego się bardzo boję. I coś, za co mi prawdopodobnie usuną kanał na YouTube. <laughs> Dupa na kiju! <laughs> Wulkan! A teraz, żeby nie być w ogóle jakimś katolikiem, prawakiem, który jest zacofany i w ciemnogrodzie, może znajdziemy coś dla tych, którzy lubią w czoko. O, tak. Ci, którzy byli na czacie FNAF 4, jak miałem konto Wojciech Jaruzelski gwałcił małe pieski, no to wiecie chyba, co to jest i do czego to służy. Do tworzenia <laughs> FNAFa piątki! Nie skazuj się na zabawki dla Boże. A potem sobie wyobraź, co ty zrobiłbyś z ich tyłeczkami. Czy to pisał Tigor, kurwa?
Skąd ja to wiem?